Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu dziewiętnastej kolejki Fortuna pierwszej ligi G K S Tychy Zagłębie Sosnowiec. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy trzy do jednego. Razem z nami trener drużyny gości pan Kazimierz Moskal, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Witam wszystkich. Mecz się dla nas dobrze ułożył. Strzeliliśmy w miarę szybko bramkę w dziesiątej minucie i, i, i to by było na tyle. Przestaliśmy grać. Nie wiem dlaczego uznaliśmy, że chcemy przez osiemdziesiąt minut bronić tego wyniku. Nie potrafię tego zrozumieć, bo absolutnie nie takie były założenia. Znowu zaczęliśmy grać po, po stracie bramki. Natomiast no, kluczowy wydaje mi się moment meczu to stracona druga bramka. Dla mnie nie, nie, nie do przyjęcia na tym poziomie w ten sposób stracić bramkę. Trzecia bramka konsekwencją tego, że nadzialiśmy się po prostu na kontrę, bo mm, Tychy zdecydowanie gdzieś tam broniły tego wyniku, cofnęły się na, na własną połowę. My e, staraliśmy się dążyć do wyrównania, ale e, kontra e, jakby zabiła już ten mecz i, i, i tyle. I to już jest e, historia. Tak jak powiedziałem, największe pretensje mam o to, że po strzelonej bramce przestaliśmy grać to, co powinniśmy grać, to, co chcemy grać. Dziękuję.
Dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji. Dziękuję. Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami trener zwycięskiego zespołu Artur Derbin. Trenerze, poproszę o pomeczowy komentarz.
Dzień dobry Państwu. No cóż, zacznę od y, gratulacji dla drużyny, brawa dla chłopaków za dzisiejszy mecz. Zdawaliśmy sobie sprawę, że będzie to dla nas bardzo trudny mecz, bo naprawdę Zagłębie dzisiaj pokazało się z bardzo dobrej strony. Postawiło nas dzisiaj w niekomfortowej sytuacji. Po raz pierwszy w tej rundzie dostaliśmy bramkę jako pierwsi, straciliśmy tą bramkę jako pierwsi. Natomiast charakternie i tą pracą dążyliśmy do tego, żeby odwrócić losy tego spotkania i tak też się stało, dlatego też bardzo się z tego powodu mm, sam cieszę, zapewne cieszy się też i drużyna. To jest jakby kolejny krok w osiągnięciu naszego celu, to zwycięstwo, także dziękuję.
Ja również dziękuję. Tradycyjnie nie mamy pytań. Dziękujemy za udział w konferencji.
Dziękuję.